Zadanie 19. Suma dwóch początkowych wyrazów ciągu arytmetycznego wynosi 5. Suma dwóch początkowych, czyli S2. Szaleństwo. Wynosi 5. Trzeci wyraz jest równy 7, A3. Wówczas A5. Szukamy A5. No dobra. S2 to jest A1 plus A2. I to jest równe 5. A A2 to jest nic innego jak A1 plus R. I to też jest równe 5. A A3 to jest A1 plus 2R. I to jest równe 7. Hop, hop. Mamy układ równań. A1 w takim razie jest 7 odjąć 2R. I to podstawiamy sobie tutaj. Mamy 2A1. No to będzie razy 7 odjąć 2R, to oczywiście w nawiasie. Plus jeszcze 1R jest równe 5, bo to podstawiam do tej linijki. Czyli mamy co? 14 odjąć 4R plus R jest równe 5. No to równa się będzie tu, przeniosę 14, będzie minus 9, a tu będziemy mieć co? Minus 3 R-ów oczywiście. R-ów, czyli R to będzie równe 3. W takim razie, jak dodamy do A3 jeszcze jedną trójkę, zgadza się, będziemy mieć A4 to jest 10, a A5 to jest 13. No i szukam odpowiedzi, odpowiedź C.